Hola, muy buenas. Idziemy jak burza z gramatyką, ale to dobrze. Zobaczmy, o czym dzisiaj. Zanim zaczniemy, tylko przypomnę, że ta część, ta lista gramatyczna, to są te wszystkie filmiki, które mają czarne tło. Jak sobie wejdziecie na YouTube, na moje konto, to widzicie różne filmiki, te miniaturki mają różne tła. Na czarno to jest gramatyka. Jeśli chcecie sobie obejrzeć lekcje po kolei, żeby to było uporządkowane, lekcje gramatyczne, to czarne tło. Kolorowe tło, pomarańczowe lub żółte, to są już lekcje praktyczne ze słownictwa i z sytuacji, z reakcji. Na czarno gramatyka. Dobra, no i teraz przechodzimy do czasowników nieregularnych. Typ trzeci, czyli grupa trzecia, jak zwał, tak zwał. To jest trzeci rodzaj czasowników nieregularnych, których się uczymy. Został nam tylko jeszcze jeden ostatni, więc to już końcówka i już będzie łatwo. Teraz już z górki leci wszystko. I o co chodzi w tym trzecim rodzaju tych nieregularnych? Słuchajcie, taki dałam tytuł. Inne ja. Chciałam dać inna ja, ale to trochę słabe, w sumie nieśmieszne. Inne ja chodzi o to, że tylko i wyłącznie pierwsza osoba liczby pojedynczej, czyli ja, yo, będzie inna. Czyli tutaj będzie trochę pamięciówka, będzie się trzeba nauczyć tego na pamięć, ale tych słówek już nie ma tak dużo, więc spokojnie. Nie będzie dużo nauki, yy, kilkanaście tylko. Dobra, i teraz o co w tym chodzi? Musimy pamiętać, jak się odmieniają regularne czasowniki. To już ma być opanowane, ale sobie przypomnijmy. Na przykład jak sobie weźmiemy jakiś hablar, to jak? Ar odcinamy, nie? I teraz robimy yo hablo, tú hablas, él habla, nosotros hablamos, vosotros habláis, ellos hablan. Dobra, końcówki mamy. Dla er będą inne końcówki, dla ir będą inne końcówki. Musimy o tym pamiętać. No ale o co tutaj chodzi? Jak tylko pierwsza osoba jest inna, to co to znaczy? Że wszystkie inne osoby będą się odmieniać normalnie, regularnie, dlatego musimy o tym pamiętać. Weźmiemy sobie na przykład czasownik poner. On jest nieregularny i zalicza się właśnie do tej grupy. Ale zobaczmy. Pierwszą osobę na razie sobie pominiemy, bo ona jest nieregularna. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ale jak mielibyśmy odmieniać ten czasownik dalej, to już będzie wszystko, wszystko normalnie. Więc jak? Tu odmieniajcie. Nie hablas, tylko pones, bo r sobie odcinamy. No i teraz już dajemy końcówki, takie jakie już znamy. L, el, ella, jak będzie? Pone. Nosotros, jak będzie? Ponemos. Normalnie, regularnie. Vosotros, Ponéis i ellos ponen. Widzicie? To jest wszystko regularne. Tylko pierwsza osoba będzie inna. Tego się nauczymy na pamięć. I zaraz Wam pokażę te czasowniki, które zaliczają się do tej nieregularności. Poznamy tylko tą pierwszą osobę, bo resztę osób już znacie. Nie będziemy na lekcji odmieniać tego wszystkiego, ale już Wam pokazuję te nieregularności. Oto one. To są te czasowniki, które w pierwszej osobie liczby pojedynczej są inne. Reszta osób taka sama, jak już znamy, czyli odmiana regularna. Nie ma ich dużo. Będzie jeszcze kilka innych, których tutaj nie ma, ale jest ich niedużo. Później sobie to wyjaśnimy, co to za czasowniki, które nie są na tej liście, w tej tabelce, ale jeszcze mogą się pojawić, które mają tę nieregularność. Dobra, zaczynamy. Ja Wam podam znaczenie tych słówek i przeczytam tą pierwszą osobę. Nie będę Wam tutaj tych wszystkich osób odmieniać, bo to by było bardzo nudne, ale jako ćwiczenie możecie sobie wziąć zeszyt, długopis, wypisać te słówka i poodmieniać przez wszystkie osoby. Yo, tú, él, ella, nosotros, vosotros, ellos, ellas. Napisać sobie to po prostu, wypowiedzieć na głos, bo to też bardzo pomaga, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynacie naukę hiszpańskiego, żeby buzia się przyzwyczaiła, żebyście się usłyszeli, jak to wypowiadacie. To naprawdę pomaga. No to zaczynamy. Pierwsze słówko. Caber. Caber znaczy mieścić się. Nie mieszczę się w spodnie, portfel nie mieści się do kieszeni, coś się nie mieści do bagażnika. Mieścić się. Bardzo przydatne i potrzebne słówko. Pierwsza osoba, ja mieszczę się, to quepo. Yo quepo. Kolejne osoby, tak jak już powiedzieliśmy, normalnie, czyli tutaj byśmy sobie to odcięli i druga osoba cabes, trzecia osoba cabe i tak przez wszystkie osoby. Dobra, dalej. Caer lub caerse, bo jest zwrotny. Zwrotne też mogą być nieregularne, wiadomo. Tutaj nie ma żadnej reguły. Może być czasownik zwrotny regularny lub nieregularny. Caer, caerse, upaść, przewrócić się. Caer ma dużo znaczeń, ale takie powiedzmy podstawowe, no to jak coś nam spadnie, przewróci się, upadnie. I pierwsza osoba caigo, yo caigo. Kolejny normalny. Dalej, dar, dawać. Pierwsza osoba, ja daję, yo doy, doy. Kolejne osoby to może być problematyczne lub może Wam się wydać dziwne, więc zrobimy to. Zobaczcie. No bo jak odcinamy końcówkę, to zostaje nam sama literka D. Ale tak jest, naprawdę. Później tylko dodajemy końcówki i już nam wychodzi słówko. Yo doy. Tú das. Él, ella da. Nosotros damos, vosotros dais, ellos dan. Tak to wygląda. Ja wiem, że dziwnie, bo to jedna tylko literka, ale zasada to zasada. Jak znamy zasadę, to wszystko potrafimy. Idziemy dalej. Hacer, robić. Ja robię, yo hago. Yo hago. Przyzwyczajcie się do tego dźwięku, wypowiadajcie to na głos, bo wiem, że bardzo często się zdarza, że jak widzimy to słówko, widzimy to h tutaj, no to już kojarzymy. Hago, hacer, robić. Ale jak je usłyszymy, to tego h nie ma, bo ono jest nieme i czasami osoby niektóre nie kojarzą, co to jest, nie znam tego słówka. Znasz, tylko w twojej głowie ono ma h na początku, więc nie kojarzysz, nie łączysz jednego z drugim. Dlatego jest ważne, żeby to wypowiadać, żeby się przyzwyczaić też do dźwięku, nie tylko do tego, co widzimy. Dalej. Poner. Poner, podstawowe znaczenie, też ma wiele znaczeń, ale podstawowe kłaść, położyć coś. Poner. Ja kładę, yo pongo. I dalej już normalnie. Pones, pone. Kolejne słówko, saber, wiedzieć. Ja wiem, yo sé. Idziemy dalej. Salir, wychodzić. Ja wychodzę, yo salgo. Traer, przynieść, przynosić, przywieźć. Nieważne, czy na nogach, czy autem, czy jakimś pojazdem. Traer to jest przynieść, przywieźć coś. Yo traigo. Traer, traigo. Yo traigo. Ver, widzieć, oglądać. Yo veo. Valer. Valer, ciekawy czasownik. To jest mieć wartość lub nadawać się. I odmieniamy go w ten sposób. Yo valgo. Podam Wam kilka przykładów, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe słówko. Niby je znamy, ale jak je widzimy, to wydaje się obce. No bo jak się pytamy o cenę, a była lekcja z cenami, jak się pytamy o cenę, jedna z opcji. Cuánto vale? I to jest to słówko. Cuánto vale? Ile kosztuje? Dosłownie jaką ma wartość. Ale możemy też stosować to do innych yy, rzeczy, w innych sytuacjach. Na przykład do rzeczy możemy powiedzieć, że hmm, esto no vale para nada. To do niczego nie jest przydatne, do niczego nie służy. Albo na przykład do osób możemy powiedzieć tú vales mucho.
Do osób co to będzie znaczyło? Że ktoś ma wartość, ktoś jest wartościowy. Możemy wtedy tak po komuś powiedzieć, że sabes qué, wiesz co? Tú vales mucho, tú vales un montón. Ty naprawdę jesteś bardzo wartościowym człowiekiem. Dobra, idziemy dalej. Teraz przechodzimy do tej części. Widzicie, że jest oddzielona i to ma swoją przyczynę. Dlaczego to oddzieliłam? Bo to są słówka, które mają ze sobą coś wspólnego i wszystkie inne słówka, a istnieją inne, które mają, i zaczynamy od tego. Weźmiemy to sobie na kolor. Wszystkie inne słówka, które mają końcówkę ducir, widzicie, to ma końcówkę ducir i to ma końcówkę ducir. Dobra, to te słówka, te czasowniki będą się zachowywać w taki sam sposób w tej pierwszej osobie. Końcówka to będzie zko. Kolejne osoby już normalnie. Czyli conducir to jest prowadzić, prowadzić pojazd. Conducir, yo conduzco. Ja prowadzę. Traducir, tłumaczyć z języka na język. Yo traduzco. I są inne słówka, które właśnie w ten sposób się zachowują. Nie ma ich dużo, ale jednak istnieją. Na przykład seducir, uwodzić. Reducir, zredukować. Introducir, wprowadzić. I inne. A teraz przechodzimy do tej ostatniej grupy. I ona też ma ze sobą coś wspólnego, te słówka. Słuchajcie, tutaj rzecz polega na tym, że też damy sobie na kolor. Dobra. Tutaj chodzi o końcówkę ser. Końcówka ser, coś będzie się działo. Dobrze. Ale hmm, wchodzimy w szczegóły, no ale jednak muszę o tym powiedzieć. Jeśli nie chcecie sobie zawracać głowy, no to trudno. Możecie się po prostu nauczyć tych słówek, jak wyglądają, zapamiętać i tyle. Ale jeśli chcecie znać zasadę, a wiecie, że ja w tej liście, na tej serii tłumaczę zasady, no to mówię, dla ciekawych. Jeśli jest ta końcówka ser, to wtedy w pierwszej osobie też się pojawia sko. Ale zasada jest taka, że przed tą końcówką musi być samogłoska. Jeśli tutaj nie ma samogłoski, to ta zasada nie działa. Musi być samogłoska A, E, I, O, U.
Dobra? O tym pamiętajcie, jeśli chcecie się nauczyć tej zasady. Przynajmniej, żeby, żeby Wam świtało, nie? Nie musicie jakoś tam się tego na pamięć uczyć, bo nie ma dużo tych słówek. Podam Wam parę przykładów, ale ich nie ma aż tak dużo. Przetłumaczmy jeszcze te słówka. Parecer, wydawać się, zdawać się. Parecer, yo parezco. Conocer, znać. Yo conozco, ja znam. To jest teoria. Wiecie, że ja tutaj wyjaśniam teorię. Przykłady i ćwiczenia będą dostępne i do Waszej dyspozycji w zeszycie ćwiczeń. Uczcie się. Nos vemos y adios.